Eloszka Bamboszka, w tym filmie oceniłem najgorszy oraz najlepiej oceniany kebab w Kutnie. Oczywiście według recenzji Google. A więc zapraszam. Kebaby, które oceniłem, to był Super Kebab Curry oraz Ishan Kebab. Słuchajcie, aktualnie, jak pewnie widzieliście wcześniej, ocenialiśmy najlepszego kebaba w Kutnie. Teraz idziemy ocenić najgorszego kebaba w Kutnie. A jaki to jest kebab? No to słuchajcie, już sprawdzamy. Wyszukujemy sobie kebab Kutno.
Super, wiercą. Może wyjdziemy, co?
Może wyjdziemy jednak. Nowe słuchawki to daj właśnie.
Ej, to do filmu może się przydać taki, ta, ta perspektywa, jak się wychodzi, nie?
Okej, a więc mamy tu kebaby. Sortuj według... Nie. A więc mamy tu Ishan Kebab cztery cztery gwiazdki, u którego już, słuchajcie, byliśmy. Mamy Super Kebab Curry trzy osiem gwiazdki. No i my teraz sobie obczaimy te wszystkie kebaby i zobaczymy, jaki jest najtańszy, nie? Znaczy, jaki ma najmniejszą cenę. No i słuchajcie, wyszło na to... <laughs> Ale bez jest kraka. Wyszło na to, że słuchajcie, że słuchajcie, Super Kebab Curry z oceną trzy osiem, najbardziej, najgorzej oceniany. Więc idziemy sobie do tego kebabika. Ja też sobie od razu menu bym chciał sprawdzić, ale w sumie nie możemy, bo nie ma tego menu. Więc słuchajcie, idziemy sobie, no i obczaimy, jak to będzie wyglądać, nie? Plus dalej tu kopią, nienawidzę jak kopią, ale słuchajcie, yy, pójdziemy sobie do tego Super Kebab Curry, ale przed tym wejdziemy sobie do Żabki albo do Groszka po jakieś picko, żeby nie było, że nie wiem, tam dodadzą ostrego sosu zamiast łagodnego. Bo nigdy nie wiecie, jakie są to oceny. Idziemy, jest aktualnie godzina trzynasta pięć, słuchajcie, więc mamy mega dużo czasu yy, na dzisiejsze ocenianie. Ale w sumie i tak to jest jedyny kebab, którego musimy ocenić, a później to nagramy więcej odcinków dla was.
Tak.
Ponieważ pamiętajcie, że to jest dziesięć dni, dziesięć filmów, co się dzieje, kurde, nie wierzę. Nie wierzę, jest to dziesięć dni, dziesięć filmów, dwa. Yy, już nagraliśmy takie filmy jak pokaz skateparku, pokaz Kutna, yy, ocenianie rzeczy z Chińczyka. W ogóle patrzcie, fresh, fresh buciki, you know. No i co, sobie idziemy? Grahamka, sprzedałbym ją za swojego syna. Yy, kanał Trako, ten, sześć i pół tysiąca.
O, ładnie.
No.
Od razu mi się skojarzyło te wszystkie po, po no.
Jest subik? Jest subik.
To po Warszawie co latają też tak, o, subik, subik.
A.
Na jakim kontynencie leżą Malediwy?
Nie wiem, Grecja.
No, dobra, dziękuję, mordo.
No, proszę.
Dzięki.
Będę tam lukał, co tam ciekawego macie.
Dobra, dobra, ziomek bardzo przyjazny. Pozdro. A.
Ej.
No jak widzicie, ziomek mega przyjazny. Pozdro. Widzicie, nie musicie się bać kamery, bo my takiego nic złego nie robimy. E, słuchajcie, jesteśmy już e, blisko Super Kebab Curry. I myślę, że zamówimy sobie małego kebabika z y, wołowinką, nie?
No, spoko.
Z, I z łagodnym sosikiem, taki standardzik. E, myślę, że ten kebab będzie... Zobaczymy też ceny, ponieważ w Ishan Super Kebab płaciłem, e, nie wiem ile, piętnaście złotych. Płaciłem piętnaście złotych za małego kebaba z wołowiną i łagodnym sosem, a zobaczymy ile tu. Dzień dobry, my byśmy poprosili małego kebaba z wołowiną i łagodnym sosem.
Y, nie, na wynos. Dobra, to co, czekamy. To na dwór czekamy. Dobra, słuchajcie, zamówiliśmy kebaba. Mm, był to kebab mały z wołowiną i łagodnym sosem. Jak na najgorzej ocenianego kebaba w Kutnie jest on mega drogi, ponieważ siedemnaście złotych. Mm, omińmy to, że na ladzie pokazywało szesnaście, ale to ten... Pani wydała mi mega dziwny, dziwne ten, dziwną resztę, ponieważ powinna mi wydać po prostu trzy, trzy złotówki, a zobaczcie, ile tu jest drobnych. Widzicie? To jest masakra. Ale no dobra, zobaczymy tego kebaba. Jak się okaże niedobry, no to po prostu damy komuś, nie? No szkoda gadać. I se poczekamy na dworku, nie? Ja cię kręcę. Co nie nagrywasz? Nie, że jest Rodokowa? Co mnie nagrywasz? Mam publicy. Słuchajcie, czekamy już około pięć minut na jednego kebaba. I jakby co, ona jest tu sama, tu nikogo nie ma więcej. Więc no ciekawe, nie?
Przy okazji ogólnie tu nie ma nikogo, tylko jesteśmy my, więc...
I też sprawdzimy, czy ona da nam więcej jakby dodatków, więcej mięska, jakby on będzie większy. Z tego powodu, że mamy kamerę.
Ona, ona widzi, że my nagrywamy.
Co?
Ona widzi, że my nagrywamy bez przez szybę.
Ja no wiem, że widzi, ale, ale zobaczymy, czy da, da nam coś więcej, nie?
No. No.
Bo to też jest kurde ciekawe. No ale co, no czekamy. Wiszanie kebab, jak było mega dużo osób, czekałem dziewięć minut i trzydzieści sekund. Więc no, tu czekamy ile? Już sześć minut?
Siedem może nawet.
No coś takiego.
Jest.
Ej, ona nożyczkami ścina mięso, ona nie ma żadnej maszynki. Mamy kebabicka, idziemy.
Dobra.
Usiądziemy sobie gdzieś chyba, nie? Na jakiejś ławeczce.
No możemy, możemy w sumie na tej zielonej osi, nie? No nie mamy jakoś daleko.
No. Ej, dobra, słuchajcie, kebab trzydzieści pięć centymetrów, coś takiego. Ej, ale on nie wygląda na małego.
Spory.
On wygląda bardziej na średniego. Szczerze.
No to może jednak dobrze, że nam ten dała, nie?
<laughs> Przychodzimy częściej z kamerą.
Yy, widzowie, od razu mówimy, lepiej iść do Ishana, może jest trochę drożej, albo do Habibi.
Śmierdzi mega.
Yy, nieświeżą kapustą ogólnie. Dobra, jak się boisz, to ja mogę pierwszy, nie?
Ja zjem pierwszy, pierwszy kęs.
Poka jak, jak napchany.
No tak wygląda, mię- mięsko widać. Pitkę pitę widać, choć tylko tego oczywiście nie wyrzucamy. Ekologia, słuchajcie, pełna ekologii.
Dzień Ziemi dzisiaj, więc nie wolno. O, przemoknięta pita, o nie!
Gdzie?
Tu, tu, od tej strony, tutaj właśnie, gdzie masz ten.
No nie, nie wygląda.
So, sosem jest przemoknięta, albo jest po prostu nawil- jakaś nawilżona jakąś wodą czy czymś.
Albo jest kurde w ogóle jakaś dziwna.
Albo może spryśnie... Dobra, bez przesady, może aż tak to nie, ale też możliwe, ale ona jest jakby była trochę spalona bardziej.
Dobra, więc teraz będzie moja szczera, szczersza opinia.
Czyli nie jest najgorszy, ale nie dało się tego jeść codziennie, co?
Nie. Ja już chcę wam powiedzieć, nie przychodźcie tam. Już serio, lepiej sobie pójść kilometr dalej i sobie kupić od Ishan kebaba. Jeszcze dwa złote taniej.
Myślę, że warto powiedzieć, że jak byłem w wakacje dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku w tym kebabie, chciałem sobie zamówić nuggetsy za, nie wiem, około dziesięć złotych. No i myślałem, że wiecie, będą to chociaż takie tendersy jak z Biedronki, bo to bym chociaż zrozumiał. Ale nie, to mięso było naprawdę złe. To była taka mielonka, ale taka, że tego się nie dało jeść. Frytki do tego były jeszcze niedosolone, były miękkie, surowe i wszystko w jednym. Więc to jest też dodatkowy argument, żeby tam nie przychodzić.
Serio?
Tak, pi- za piętnaście złotych masz kebaba w Ishan. A za taki, taką cenę jak ten kebab masz z serem w Ishanie.
Nie wiem, nagrywasz, dobra, nieważne. Czyli co, jaka ocenka?
Miałem takie pięć na dziesięć.
Daj.
Dobra.
Ty mnie nagrywasz?
Teraz operatorek.
Dobra. Rzeczywiście nie pachnie najlepiej, tak szczerze, jak...
No daj, chodź. Możesz sobie iść. Dobra. No i jak ocenka?
Bo gorące.
<laughs>
Mie- mięsna kula jak w sumie ka- w każdym, to się nie zmienia. Jest trochę nieświeży, są warzywa, ale tak to jest git, nie jest jakoś źle.
Tester kebabów, trener Henio.
<laughs>
Po pierwsze, nie młody Henio, tylko wielki trener Marcin z doświadczeniem dwuletnim.
sześć, pięć na dziesięć, nie jest najlepiej.
No dobra, sześć i pięć na dziesięć, tak?
No, nie jest.
No a więc, no to te kebaby nie są jakieś mega.
<laughs> W Kutnie same gówno, nie kebaby są.
Ej, ale zobacz w ogóle to mięsko. Weź.
Kula, kula, kula mocy, nie?
No to jest kula mocy, to konkretna, ale mięso nie jest złe, ale surówki totalny minus. Uważaj, bo zaraz spadniesz. Już wolałbym do Maka sobie pójść, ten dwa, dwa burgery za dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć kupić.
Minus dwa na... Co? Po prostu dobry, ale...
Chcesz jeszcze?
No.
<laughs>
<laughs> Ja nic nie jadłem dzisiaj, chłopie. Będziesz nie nagrywał, jak będę jadł kebaba?
Nie no, masz już, masz już, bo to jest smutne aż. Siema widzowie. Bluebell.
Ja jestem smutny.
Dobra widzowie, my teraz idziemy wystawić opinię. Jak widzicie, trzy przecinek osiem gwiazdek. A my myślę, że wystawimy tak, nie wiem, z dwie gwiazdki, dwie i pół, nie?
Może trzy.
No.
Kurwa, nie, kurczę.
Dobra. A więc słuchajcie, tak wygląda nasza, słuchajcie, y, opinia. Nagrywaliśmy film na ety z oceniania kebaba. Musimy powiedzieć, że kebab był dziwny, mięso za tłuste, surówki nieświeże i obsługa nie miała entuzjazmu. No takie jest przynajmniej nasze odczucie. Może u kogoś innego inaczej to wyglądało, ale u nas było to co najmniej dziwne.
Mhm. Ale bynajmniej
Słuchajcie, a więc teraz polećmy z ocenką według mnie najlepszego kebaba w Kutnie, jakim jest Ishan Kebab na ulicy Królewskiej. Jest on między muzeum a chińskim marketem, więc mam nadzieję, że zrozumieliście. Według mnie ten kebab był najlepszy pod względem ceny i jakości. Obsługa mega miła. Yy, Jest tam około trzech pracowników, więc oczywiście nie musicie jakoś mega długo czekać. A kiedy ja czekałem na tego kebaba, było tak z około piętnaście osób w tym kebabie, plus co dwie minuty przychodziły oczywiście jakieś nowe osoby, więc tych zamówień się kręciły. No ale co, zacznijmy. A wy zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, wbijcie na Twitcha, Instagrama, Enebę, ponieważ tam możecie zgarnąć fajne gry za niską cenę. No i pamiętajcie o kodziku trako w sklepie Fortnite. Dawno tego nie mówiłem. Pozdro.
Najlepszą, najlepszym właśnie kebabem jest Ishan Kebab House, do którego teraz właśnie pójdziemy. No i co, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, a my zaczynamy. Jutro ocenimy najgorszego kebaba, więc... No i co, kebabika już mamy, słuchajcie, jest to mały yy, za piętnaście złotych z sosem łagodnym i wołowiną, słuchajcie. Tak wygląda. Ej. Zajebisty. Serio. Jeden z lepszych kebabów, jakie jadłem w życiu. Mega dobry sos, mięso niespalone, fantastyczne. Możliwe, że jak weźmiecie sos ostry, no to będzie... No, więc nie polecam.